Ale apetycznie to pachnie. I nie ma w tym zdaniu ni pół słowa kłamstwa. I wcale nie dlatego, że rzeczywiście przyjemnie to pachnie, ale dlatego, że są zapachy, które regulują nasz apetyt. Są takie, po których czujemy się głodni i wręcz przeciwnie. Jak to działa i czemu może to służyć, sprawdzają naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu.
Zapach, który by redukował apetyt, czyli pobudzający takie poczucie sytości w organizmie, to raczej takie ciężkie zapachy kojarzące się już raczej z porą deserową, czyli w tym momencie, kiedy jesteśmy już tacy błogo nasyceni jedzeniem i czekamy już tylko na jakąś kawę i jakiś deser ewentualnie. Z kolei najbardziej apetycznie pachnie mięso mimo wszystko, tylko tu pozostaje pytanie, czy sycąco apetycznie, czy jednak pobudzając apetyt i to musimy na pewno zweryfikować. Projekt jest obszerny, trwa 3 lata. W drugim etapie, który się właśnie zaczyna, będziemy tworzyć prototypy, czyli dobierać nośnik i odpowiednie kompozycje zapachowe je łączyć ze sobą i badać te prototypy, czy one mają potencjał właśnie taki, żeby zredukować ten apetyt albo go stymulować. Tak jak w perfumerii perfumy wąchamy i sprawdzamy, czy nam się podobają na paski tekturowe, w podobny sposób by to działało, że przed posiłkiem musimy na coś sobie nanieść, na przykład na taki pasek tekturowy, ten związek zapachowy, który znajdziemy i wyeksponować się na ten zapach i dopiero potem przystępować do posiłku.